Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku z GreedFall. Zaczynamy przy ognisku, ponieważ przeniosłam się z naszej rezydencji do tego ogniska. Jest taka opcja. Więc spoko. Będzie można się przemieszczać pomiędzy ogniskami. I lecimy dzisiaj porozmawiać z kapitanem posterunku, zobaczyć tę misję, która się nazywa Ataki na karawany w imię nauki. Zobaczymy, co nam z tego przyjdzie. Dwunasty poziom już. Ciekawe, ile można poziomów wbić. Dzień dobry.
Hello, Captain.
Your Excellency, what can I do for you?
Governor Buren has asked me to help you fight against the caravan attacks. Could you tell me precisely what's going on?
For weeks we have been harassed by the savages. They're waiting for groups of soldiers or caravans to be out of sight of the outpost and attack with incredible violence. They don't just steal goods or equipment. They kill without mercy. Only one man survived their last attack. He's here in a sorry state.
Do you think he could answer a few questions?
Yes, but take it easy on him.
I'll make sure I do, Captain.
Dobra. Gdzie on jest? On pewnie tam gdzieś u lekarza. O, tam na dole. A, myślałam, że będzie gdzieś leżał.
Hello there. My name is de Sardet. I'm the legate of the congregation. I was informed that your caravan was looted and that you were the sole survivor of the attack.
It's true, Your Excellency. It was awful. All those deaths. The violence. We followed the recommended precautions to the letter, but it was useless.
You mentioned recommended precautions.
Yes, since attacks occur often, we were given a number of precautions to avoid them. Do not travel at certain times, do not camp near the road, do not light any fires. All of it was useless. It would have been better to recruit guards to escort us.
How did the attack happen?
We travelled all day. We were exhausted, and night was approaching. We knew we were not very far from the outpost, but we couldn't go any further, so we camped away from the road, trying to stay out of sight. Alas, it was in vain. That's when they struck, in the middle of the night.
Were there several attackers?
I counted five, maybe six, but others were hiding in the woods. I'm sure of it. If they only had their usual stone weapons, we may have hoped to escape them, but their weapons were inflamed. I have never been so scared in my life.
What were you transporting?
Mostly food, but also herbs and other ingredients for scientists.
Did the attackers take it?
Everything was a blur. I don't know if they intended to steal or destroy it. Unfortunately, my companions died while trying to protect our cargo.
Are you saying that the looters started by attacking your cargo?
Yes, Your Excellency. Maybe more of us would have survived if we'd all fled.
Hmm. Based on what you're saying, the attacks were very targeted. They must have a camp near the outpost to monitor the road.
But what is their goal? Why attack all the caravans along this route?
They must want to cut off the supply lines to Hikmet. We'll go to the scene of the attack. I might find something there to help track these rebels.
No dobra. Znajdź i zbadaj miejsce ataku. Eee, a to się kryje pewnie gdzieś tam. Okej. Znowu eksploracja nowych terenów. To wychodzimy w busze. Biedni kupcy. No oni tylko przewożą, przewożą tylko kurcze rzeczy, nie? Więc no, niczym nie zawinili. Czy możemy powalczyć z tobą?
Bit of poison on my blade. Then let's go!
A, nie ma. Tak, dobrze. O, co ty jesteś za świnia?
Take a potion if you want to cast more spells.
Uuu. Ciebie jeszcze nie było. Zobaczmy do tego, co to było. E, nie. Dantrik. Tubylcy nazywają to dziwne stworzenie Dandrik. Nie jest ono podobne do jakiegokolwiek znanego zwierzęcia z kontynentu. Potrafi bardzo boleśnie gryźć i wpaść w niszczycielski szał. Jego pokryta śluzem skóra skutecznie go chroni przed obrażeniami fizycznymi i magicznymi. No mi to takie rekino świnie przypomina. Rekinio, rekino świnio jeżo zwierza. Bo takie kolce też ma. Ale ryjek ma jak rekin, nie? Ech, okropne. E, tam kolejne wal... Ojejku, ja bym tu mogła chodzić bez końca. <laughs> Oj, chciałam to przeskoczyć. Spacji nie ma tutaj skakania w tej grze. Nie ma skakania. Ale teraz się mam iść w prawo czy w lewo? Możemy odbić trochę w lewo. O. Okej. Myślałam, że może będzie...
The caravan was some distance from the road when it was attacked.
Dobra. O, świnie.
Bit of poison on my blade. Then let's go!
Oj, nie ten guzik. Czekaj. Wydawało mi się, że była tu jeszcze jedna.
Let's see if you can ward off this fate. Take a potion if you want to cast more spells.
Czekaj, a to jest, a to jest świnia, tak. O, jeszcze jedna. Rzeczywiście potrafi przywalić. <laughs> No dawać. Dobrze. Żółć, skóra łuski, no czyli to co zwykle ze zwierząt. Ty kupiec, widzisz co by cię tutaj czekało? Rekiny by cię kurde zjadły. Jeszcze jakaś koza nam tu przez przypadek dostała bęcki. E, dobra, oni się gdzieś skryli tutaj z boku, wydaje mi się. Tam nic nie widzę. Jakiś opiekun las, ale opiekun lasu to chyba będzie jakiś boss nad bossami.
Here we are. Stay alert.
Dobra, co tu się podziało?
The food has been destroyed. They clearly don't need it, which means that their camp should be close by.
Racja.
They must have died protecting their goods. How sad. These wounds appear to be caused by stone blades, the kind of weapons that islanders use. These crates are empty. Their entire contents have been destroyed. <sighs> These goods were not meant to reach their destination. They acted quickly, methodically, and then left. But where are the bodies? Let's look around.
Dobra, znajdź rebeliantów. O, o ja, zawał.
Then let's go!
Czekaj, czekaj, bo ja muszę się przedostać tu. Ej. Bo to mnie zatruwa. Mi życie spada. No, do przodu.
Take a potion if you want to cast more spells.
Ło. Ło. Czekaj.
You've no magic left. Drink a potion.
Ty spadaj.
I need healing.
Ulecz go. O nie. O kurde.
Ty spadaj. O kurde, ale to bije.
Close to
Wow. Dobra, jesteś. A ja cię mogę wskrzesić ogólnie. Bo mam jakiś tam eliksir wskrzeszania w trakcie walki, pewnie można użyć. Ale Siora jeszcze była. Dobra, żywica smoczej krwi. To ciekawe. Stara szabla. Hmm. Czy to jest jakieś przejście? Nie, to jest niewidoczna ściana. Niestety. No dobra, to wszyscy. Ale aha, ja mam tam szukać tych ciał. No dobra. To chodźmy. A ja się tu rozglądam. Nie, to nie tędy jeszcze. Czy tu? Nie. <laughs> To tutaj się rozglądałam, tak. Udało mi się upolować jelenia. Tylko dla skóry? Jakiś achievement powinien być za to. Rozbijmy sobie tu obóz. Dwa na dwa. Pięknie. E, śpi. Podróż. Nie, myślę, że spoko. A wiecie co? Czekaj jeszcze. Bo ja mogę w kubraczku, nie. W rękawiczkach zrobić co... A nie mogę, bo potrzebuję poziom rzemiosła, którego nie mam, bo miałam w czymś tam. Mhm. Takie but... A to w butach chyba <laughs> miałam rzemiosło. I też przez to nie mogę założyć butów. O kurde. O, czekaj, to jak ja założę te rękawice... E, zrobimy to w ten sposób. Załóż na razie te rękawice z rzemiosłem. I teraz tak. W tych rękawiczkach możesz tak, sześć, sześć, trochę sobie ulepszyć je. Myślę, że zrobimy to. I w butach damy ci Też chyba dziesięć. Takie nakolenniki. Takie nakolenniki ci damy. Dobra. Ty, to jest lepsze, wychodzi na to, ale brzydsze. <laughs> Teraz możemy zmienić ci ręka... Nie, to nie. Rękawiczki możemy ci zmienić. Dobra. E, I lecimy w poszukiwaniu ciał. Oho. Będzie trochę walki.
Bit of poison on my blade. Then let's go!
Okej.
Take a potion if you want to cast more spells.
Trzeba się pozbyć alfy.
Let's see if you can ward off this feint.
Znaczy nie chcę wyjść z pola walki jak zwykle, bo wtedy się odnowi im życie.
Why was this man's body arranged like this? There's something in his pocket.
A gdzie? Poczekaj, bo ja na razie jeszcze tutaj żadnego ciała nie zauważyłam. Tam, okej. Czekaj, czekaj. Dobra. Niedokończony list kupca do rodziny. Obawiam się, że ta podróż będzie moją ostatnią. Byliśmy bardzo ostrożni. Co wieczór jadliśmy nawet zimne jedzenie, ponieważ rozpalenie ognia było zbyt niebezpieczne. A jednak czuję się tak, jakbyśmy byli obserwowani i obawiam się, że w każdej chwili mogą nas zaatakować.
He was in the caravan, but whoever attacked him decided to drag him here and feed him to the wild beasts.
The Donea Extragao do this as a sort of scare tactic.
O.
This is a message for other merchants.
Aha. To bardzo barbarzyńsko, muszę przyznać. Tam nic nie ma. Piękne zwierzę, ale cóż.
A bit of poison on my blade. Then let's go! Take a potion if you want to cast more spells.
You've no magic left. Drink a potion.
Drink a potion! Nie ma potion. Mam brązową odmianę, chyba trochę słabszą.
I'm wounded. I need help.
O nie, Siora, ulecz się. Dobrze, że się uleczyłaś.
Let's see if you can ward off this feint.
Elegancko. Serce, skóra, obsydian. Rubin! O, ho, ho. Rubin się przyda. Czekaj, bo ja muszę wejść tu do góry chyba. Czy tam coś... Czekajcie, bo tam... Nie, tam nie było żadnych ciał.
Tu też raczej nie ma. Lecimy jeszcze wyżej. Jakieś ukryte rzeczy? Nic, a nic. Oho.
A bit of poison on my blade. Then let's go! Take a potion if you want to cast more spells.
A patrol. We're close to the target.
Macie. Za swoje. Za karawany. Mały naszyjnik harmonii. Regeneracja many, odporności. O. A jakbym to dała komuś... No nie wiem, na przykład tobie. Tobie mana niepotrzebna swoją drogą. Tobie. Eee... Wiesz co, dam ci ten naszyjnik, bo on ma lepsze odporności. A na przykład tobie, Vasco, byśmy dali taki. Żebyś po prostu coś tam miał. Żądło skorpiona. Uuu. Czekaj, ja muszę zobaczyć, co oni tu jeszcze mają. Czy ta broń na przykład nie byłaby lepsza, Vasco? Aha, bo ty masz tą legendę. No tak. To nie, ale siora. <laughs> Siora. Siora. E, lepsze oszołomienie i użyta dawka. Cokolwiek by to znaczyło. Ale mniejsze obrażenia. To jest to samo praktycznie. Ten sam żądło skorpiona, kamienna igła. siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, co to jest użyta dawka. E, wiesz co? Zobaczymy, jak ci będzie szło tą bronią drugą. Jeszcze rękawice, okej. Czyli patrol jest. A to chyba, a może do nim. O, tutaj jakieś duże te.
A bit of poison on my blade. Then let's go! Take a potion if you want to cast more spells.
A gdzie ty strzelasz? No co? Gdzie ty lecisz? Czekaj, muszę się napić. No i znowu napiłam się na koniec walki. Mhm, dzięki.
Pozbierane. No dobra, idziemy dalej do jaskini.
This obstacle was deliberately placed here. I think we're on the right track. Their camp must be nearby. We must find a way to pass.
A jakbym nie miała nauki? Dzień dobry.
Take a potion if you want to cast more spells.
To było proste. Oni mają fajne łupy. Tunika tropiciela. O, ale będzie, ale będzie sprzedawania. Czekaj, bo co za medalion? Leczenie. Ej, wiesz co? Ty go dostaniesz, Vasco. Bo nie potrzebujesz many. Będziesz się leczył. Gdzie my jesteśmy, patrząc na mapę? Aha, w ten sposób. Spoko. Jakieś ukryte rzeczy? Nic. Podziwiajmy krajobrazy na razie, dopóki możemy. Zaraz trafimy, kurczę, na wioskę.
Finally, here's the camp of the rebel natives.
The standing men called themselves Donea Exregao. Please, let's try and talk to them. I do not want to fight with my brothers without trying to reason with them first.
Okej, możemy porozmawiać z nimi. Nie ma problemu.
Hello. Don't worry. I come in peace. I only wish to speak to your leader.
I am the leader of this camp, Renaigse. And who might you be?
My name is De Sardet. I'm the legate of the merchant congregation.
The congregation. Are those the Lugaid Blau? The yellow eyes?
It's possible, yes. We live in the city south of the island.
That's right. We hold no grudge against your people. Talk. I'm listening.
I have come to speak to you about your attacks against all those who take the road to Hikmet.
The lions only got what they deserve. They have captured many of our people. We must release them.
That's the price of war. If you fight, you risk men being taken prisoner.
I am not talking about warriors, Renaigse, but villagers kidnapped in our villages. They mainly attack on all Menawi, those carrying the mark of the bond like you. They capture them, and we never see them again. We don't know what they are doing to them, but we are going to release them.
I see.
But our merchants have no role in this. They are not warriors, so why kill them?
They brought food and weapons back to our enemies. We could not let them pass. If your merchants had fled, we would not have pursued them. But they resisted, so they died. The city of Loyens is no longer to receive food or weapons. Nothing.
In that case, I'm sorry to tell you that you failed. The road is not the only way to transport goods. Many things are transported by sea.
Listen, if what you told me is true, I fully understand why you're fighting. I'm even ready to help you clear up these disappearances, as long as you spare our merchants.
You no longer need to worry about it. That was our last attack. Our troops are ready, and soon we will make the Lion pay for the harm it has brought upon us.
What are you talking about?
Soon, the Donea Exragao will march together, and we will free our brothers.
O-o. E, zaatakuj buntowników. Odejdź. Hmm.
Can you guarantee that our merchants will now be able to take this road without risking their lives?
I always keep to my word. The time for small attacks is over. Now is the time of war.
I'm afraid you're heading straight into a massacre, but since you promised me that our caravans will be spared, I have fulfilled my mission.
Go in peace. We should prepare ourselves.
Myślę, że nie będę ingerować zbytnio w to, że oni chcą iść na wojnę z mostem, tak? Sojuszem mostu. Tak to się chyba nazywa. Nie, nie mogę zapamiętać poprawnej nazwy. Hm. Co tam jest? Aha, nic. No i jeżeli tak chcą, no to chyba nie będę im tego bronić. Zastanawiałam się, czy by ich nie zaatakować, bo jednak <laughs> korciło trochę, żeby nie dopuścić później do rozlewu krwi i w ogóle mam nadzieję... O, co to jest? To woda taka przezroczysta? Okej, dziwne rzeczy. E, ale no właśnie, nie, może nie ingerujemy we wszystko. Czekaj, bo ja tędy chyba dojdę do domu, czy nie? Coś mi się wydaje, że damy radę też dotrzeć tędy.
Właśnie, chyba tutaj możemy zejść.
I hope I will not regret letting them go. They are so full of hatred for the Alliance.
The Donea Exregao fight, as my mother did, to free our people from the lions. And now they are ready for a great battle. I hope they will not end up like my clan.
I have to admit that the story of this attack is concerning. We should talk to Captain Rainhild about it. We can also inform him that the convoys will now be running smoothly.
No właśnie. Oni prosili nas, żeby tylko załatwić to z kupcami, a to, że oni sobie tutaj będą zaraz walczyć, to już nie moja sprawa. Tak jak wspominałam wcześniej, ta nacja niezbyt przypadła mi do gustu. Lwy. <laughs> Więc niech sobie walczą.
Hello, Captain.
Your Excellency, what can I do for you?
I managed to trace the rebels who attacked the caravans. They will no longer be a problem.
You eliminated them.
No, it was not necessary. But you must know that this group is part of a much bigger army. An army that is ready to go to war against Hikmet.
We have been at war with the rebels for a long time.
They did not speak of skirmishes, but of a pitched battle. They want to free their imprisoned comrades and will stop at nothing to do so.
This is terrible news. We must prepare the troops immediately. I'll send a message to Governor Buran. Thank you for warning us, Your Excellency. You've given us a chance to resist their assault. I know it's not much, but I hope you'll accept this as a token of gratitude.
Thank you, Captain.
Złote monety, tysiąc czterysta expa i reputacja z tego, co widziałam, poprawiona. Nie pamiętam, nie, nie zwróciłam uwagi z kim, ale powinien być sojusz mostu, ale dalej jesteśmy podejrzliwi. No dobra, ale załatwione. Haha. Także to by było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Ciekawa jestem, czy dojdzie do tej walki. Ja już sobie pobiegnę może do ogniska. <laughs> A może pojedziemy w następnym odcinku spotkać się z tym drugim gubernatorem, gdzie jednak tamto miasto bardziej mnie interesuje i korci, żeby właśnie jakoś tam nawiązać z nimi kontakt. Więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Widzimy się w następnym. Bye!